Cześć. Mój przyjaciel prawnik bardzo często mówi, że beznadziejnych przypadków lub przegranych spraw się nie bierze. Stąd jest dobrym prawnikiem i ma dobrą renomę. Coś w tym jest, ponieważ jak ja selekcjonuję swoich klientów, którzy przychodzą, którzy dzwonią, z którymi rozmawiam, nie chodzi o to, że są beznadziejnymi przypadkami, tylko są tacy, którzy mówią, że ja bym chciał wziąć sprawy w swoje ręce, ale za pomocą, Tomek, twoich rąk, żebyś to ty zmienił mój zespół, a ja będę sobie tak z góry podpatrywać, czy, czy dasz radę i czy rzeczywiście z tymi głąbami coś da się zrobić. Wiesz, to jest straszne, kiedy właściciel takie słowa wypowiada. Ale o tym powiem Ci za chwilę, jak będziesz gościem w moim samochodzie, usiądziesz tutaj i na chwilę zanurzysz się w moim świecie, do którego Cię oczywiście zapraszam. W moim świecie stawiam diagnozę. Kiedy rozmawiam z właścicielem firmy, z właścicielką, z panią prezes i słyszę tego typu słowa, że to ja mam coś zrobić, a nie menadżer, nie właściciel, nie szef firmy, to jest to podejście jak, jak podejście mojego prawnika. Daruję sobie z tego względu, że kiedyś stwierdziłem, że dam radę, że moje narzędzia i ja jestem w stanie to zrobić. Niestety, ja mogę się starać, ale jak firma, jak pracownicy są tak zwani zaciągnięci na ręcznym, to tam jest, wiesz, walenie głową, moją głową w mur, mnie głowa boli, a mur dalej stoi. A wtedy ten zespół tej firmy czy właściciel mówi, no widzi pan, mówiłem, że się nie da. No otóż da się, lecz tylko i wyłącznie z ludźmi, z firmą, która mówi, pokaż nam jak, a my to zrobimy. I właśnie każdemu trenerowi, każdemu coachowi, każdemu terapeucie, psychoterapeucie życzę osób, które przychodzą, mówią, wiesz, ja bym chciał coś w swoim życiu zmienić, ja bym chciał naprawić, ponieważ widzę, że kontakty z klientami, z moją już drugą żoną na przykład, albo z partnerkami, które miałem do tej pory, czy z partnerami, coś tu nie gra, coś nie wychodzi i coraz częściej zaczynam widzieć to w lustrze, a nie w otaczającym mnie świecie. I to jest już coś, ponieważ jeżeli jesteś na takiej drodze, gdzie jakby te, te wszystkie zewnętrzne problemy już przerobiłaś, przerobiłeś i mówisz, no zawsze się tak trafia, zawsze tak będzie, No to jest ten próg, ta cienka czerwona linia, kiedy rzeczywiście zdajesz sobie z tego sprawę, oglądając nawet ten materiał i mówisz, aha, to przestaję spoglądać na problemy zewnętrzne, a zaczynam kontr- konfrontować się z sobą, zaczynam analizować siebie i zaczynasz zastanawiać się, jakim archetypem jesteś w swoim życiu, kim tak naprawdę dowodzisz, kim tak naprawdę się stałeś, stałaś poprzez swoją pracę, poprzez swój rozwój, poprzez swoje otoczenie, które cię motywuje czy, czy, czy demotywuje. Ale tu zaczyna się właśnie praca nad sobą. I ta praca nad sobą doprowadza do tego, jakie masz życie, jakie chcesz mieć życie w przyszłości. Bo tylko w ten sposób możesz zacząć właśnie pierwsze jakieś kroki podjąć, albo zacząć szukać coacha, terapeuty, psychoterapeuty, mentora, z kimś, z kim zaczynasz pracować, z kimś, przy kim zaczynasz się obnażać, z kimś, z kim zaczynasz zdejmować z siebie zbroję, futra, to, co masz i w co się ubrałeś, ubierałaś przez te ostatnie dekady i mówisz, no rzeczywiście to wszystko było tylko ozdobą albo moją bronią, a tak naprawdę to tu jest pustka, tu się nic nie dzieje. I wielu osobom wydaje się, że praca, tak jak ze mną, z coachem, z psychologiem, psychologiem zarządzania, psychologiem zarządzania zasobami ludzkimi, że to jest takie okej, sobie tam trochę pobiadulimy. No niestety to, w czym, z czym pracuję najwięcej z moimi klientami, właśnie wchodząc do takiej firmy, czy z takim właścicielem, który chce, jeszcze raz po, po, powiem, który chce naprawdę pracować, bądź z jego menadżerem i który mówi: Tomek, nie wiem, naprawdę nie wiem, jak to zrobić, nie wiem, jak, to, jak do tego mam doprowadzić. I ja się wtedy pytam, czy ty naprawdę zdajesz sobie sprawę, że zaczniemy pracować, ale jak zaczniemy pracować, to zacznie boleć, ale boleć ciebie, a nie twój zespół, twoją firmę, czy kogo tam sobie wymyśliłaś. No i teraz właśnie mam taką pracę z taką właścicielką firmy, gdzie no właśnie zaczynamy zaglądać coraz głębiej. To jest nasz bodajże czwarty czy piąty miesiąc współpracy i widzimy, do czego zmierzamy razem, do czego dochodzimy, widząc zmieniający się przede wszystkim świat wewnętrzny, ale to, co sama właścicielka firmy powiedziała, widzę, jak zmienia się mój świat zewnętrzny. Widzę, jak, jak ja to nazywam, ona, że zaczęła pozbywać się tak zwanych foczek wokół siebie. Foczek, czyli takich, wiesz, klaskaczy, nie? Którzy mówią, o jak fajnie, jak fajnie, o jak bardzo fajnie, nie?
A zaczęła zwracać uwagę na bardziej wartościowe osoby. Takie, z którymi chce przebywać, takie, z którymi chce spędzać czas i które są interesujące i które przede wszystkim interesują się też nią. I stąd później schodzimy właśnie do zespołu, który mówi tak, widzimy tę zmianę i widzimy, że zmieniają się wartości w naszej firmie, w naszej organizacji poprzez, Tomek, Twoją obecność. I wiesz, to jest naprawdę wdzięczne z mojej strony. Ja czuję sympatię i czuję wdzięczność do tej firmy i do tego zespołu, ponieważ oni mówią mi o tym, co widzą, nie bojąc się wyrażać tego w obecności, jakby nie było swojej szefowej, swojej pani prezes. I na tym polega rozwój, kiedy jak ta ryba może psuć się od głowy, no to też naprawia się od głowy. Zaczynamy od samej góry, a nie z nizin i tam trwa ta walka, o której wspomniałem. Stąd właśnie rozmawiam z moim prawnikiem, powracam do tej rozmowy i mówię, wiesz, rzeczywiście kiedyś dziwiłem się i mówię, że to było trochę nie fair, że odrzucasz przypadki, które są beznadziejne, których nie możesz wygrać. A on mówi, tak Tomek, ale dzięki temu ja prowadzę bardziej szczęśliwsze życie. I rzeczywiście tak jest. Kiedy ja jakiś czas temu, to już parę lat temu, pozbyłem się tych złudzeń, że ja mogę wszystkich naprawić, że moje narzędzia są genialne, no to musiałem parę razy walnąć tym łbem w ścianę i zdać sobie sprawę, że no jeżeli ten drugi nie chce się rozwijać, jeżeli ten mój klient mówi, to niech pan próbuje i zobaczymy, co panu wyjdzie, no to chyba to są takie początki młokosa, nie? Pytanie, na jakim ty jesteś dzisiaj etapie? Czy jesteś na etapie młokosa, który walczy z wiatrakami jak Don Kichot? Czy jesteś bardziej już na etapie dojrzałości i mówisz tak, już się rozglądam za swoim mentorem, za swoim coachem, ja już pracuję nad tym, bardzo chętnie wysłucham Twojej opowieści, chociaż i tak dostaję od Was dużo wiadomości, ale dostanę jeszcze coś więcej, jak tu na dole pod filmem wypowiesz się, na jakim etapie Ty jesteś i jak wyglądała Twoja praca z Twoim coachem, mentorem czy osobą, z którą pracujesz, pracowałaś albo chcesz zacząć pracować. Mogę Ci polecić, gdziekolwiek w Polsce jesteś i to już nie jednej osobie poleciłem, która od lat, jedna, druga, trzecia zaczynają pracować ze swoimi mentorami, psychologami i tak dalej. Ty też możesz zacząć. Możesz. Albo w firmie, w której jesteś, zapytaj się menadżera, swojej menadżerki albo właściciela i będziesz wiedzieć, dlaczego męczysz się w tej pracy i dlaczego przyjście do tej organizacji, do tej organizacji sprawia Ci problem. No między innymi sprawia Ci problem, bo się męczysz, ponieważ wartości, które są w tej organizacji, nie są zgodne z Tobą, nie rozwijasz się, nudzisz się, męczysz, a stąd wychodzi, że nie rozwijasz się. Ktoś Ci podciął skrzydła A Ty nie wiesz, co się dzieje dookoła, bo nie możesz latać i siedzisz z kurami. Ale to już jest inny temat mojego filmu, czy przedstawienia Ci możliwości rozwoju. Do zobaczenia. Życzę miłego weekendu. Ja jeszcze dzisiaj jadę w moją pasję trochę pograć. A czym i jak wygląda moja pasja, zobacz na mój profil na Instagramie i dowiesz się, co robię w wolnym czasie albo jak planuję wolny czas, żeby mieć, tej, mieć czas na tę pasję coraz więcej. A więc ja jadę jeszcze w piątkowe popołudnie potrenować, bo jutro jest turniej. A Tobie życzę miłego weekendu, wszystkiego dobrego i pamiętaj, żeby zostawić łapkę w górę, komentarz, zasubskrybować kanał. No i do zobaczenia w najbliższym czasie, mam nadzieję. Cześć!